Zapraszamy do wysłuchania opowiadania o Annie Lewandowskiej, kobiecie, która nie boi się wyzwań i po trudnej operacji nadgarstka z determinacją wraca do swoich pasji. Czy to zamiłowanie do tańca i aktywnego trybu życia przeważa nad zdrowym rozsądkiem? Może jednak to właśnie taniec jest dla niej formą terapii i sposobem na szybszą regenerację? Zastanówcie się, jak balans między pasją a zdrowiem wpływa na nasze życie. Czy zapał i determinacja w dążeniu do powrotu do normalności po kontuzji są równie ważne jak przestrzeganie zaleceń lekarzy? Zapraszamy do dyskusji.
Kliknij suba po więcej ciekawych ploteczek.
Anna Lewandowska niedawno dzieliła się swoim pobytem w szpitalu i operacją nadgarstka. Mimo to szybko wróciła do swojej pasji, tańca. Żona Roberta z entuzjazmem wskoczyła na parkiet, co przyniosło jej mnóstwo radości i pozytywnych doznań. Chociaż uraz okazał się na tyle poważny, że wymagał interwencji chirurgicznej, Anna nie pozwoliła, by to ją zatrzymało. Lekarze zalecili jej odpoczynek, ale ona szybko wróciła do swoich obowiązków w biurze i niezwłocznie pojawiła się na parkiecie, gdzie ponownie mogła oddać się tańcu. Wszyscy wiedzą, że Ania pasjonuje się bachatą, więc nie jest zaskakujące, że nie czekała długo po operacji, by znów tańczyć. Niedługo po zabiegu wzięła udział w wydarzeniu świątecznym, które zorganizowano w jej nowo otwartym studio Eden. Impreza obfitowała w przebieranki, ćwiczenia na siłowni oraz wiele okazji do wspólnej zabawy. Główną atrakcją wieczoru była lekcja bachaty, w której Anna, znana również jako Lewa, z chęcią uczestniczyła. Na parkiecie przyciągnęła uwagę swoim dynamicznym tańcem przy latynoskiej muzyce wraz z przyjaciółmi. Niektórzy zastanawiali się jednak, czy po niedawnej operacji nie powinna bardziej oszczędzać swoje siły, zamiast energicznie tańczyć.
Kliknij suba po więcej ciekawych ploteczek.